Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiejszy materiał będzie dosyć nietypowym materiałem, ponieważ najważniejszą rolę w tym materiale będą odgrywały fotosy z pewnego filmu, które będą ilustrowały najważniejsze albo w każdym razie bardzo charakterystyczne treści związane z Młodą Polską, do której tutaj dzisiaj zaproponuję Wam albo krótkie powtórzenie, albo wprowadzenie, w zależności od tego, na jakim etapie rozwoju komórkowego właśnie jesteście, jeżeli chodzi o język polski. No dobrze, no więc tak, fotosy te, które pokażę, pochodzą z filmu pod tytułem Powrót Wilczycy. Film ten wszedł na polskie ekrany w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym i był chyba jednym z mniej udanych polskich filmów grozy. Co ciekawe, pierwsza część Wilczycy, bo tutaj mamy powrót, a pierwszy film będący opowieścią też o pewnej kobiecie, która zamienia się w wilka, pierwszy film, czyli Wilczyca, był całkiem niezłym, był całkiem niezłym, niezłym dziełem sztuki filmowej, przy pomocy którego polscy filmowcy starali się Polaków przestraszyć. I to faktycznie momentami im się udawało. Więc Wilczyca jest jedną z najlepszych polskich próbek chwytania się kina gatunkowego, w tym przypadku filmów grozy. Natomiast Powrót Wilczycy już taki dobry nie jest, ale Powrót Wilczycy będzie dla nas bezcennym materiałem, przynajmniej jeżeli chodzi o tych kilka zdjęć, które wybrałem z pierwszych minut tego filmu, będzie bezcennym materiałem, który pozwoli nam o różnych młodopolskich fiksacjach sobie porozmawiać. No dobrze. Pierwszy fotos to jest oczywiście panorama miasta Kraków. I o ile, to sobie zapamiętajcie, i o ile Warszawę kojarzymy z pozytywizmem, ponieważ większość naszych wielkich, wspaniałych pozytywistów właśnie w Warszawie albo wokół Warszawy gdzieś tam krążyła i mieliśmy tam bardzo silne środowisko pozytywistycznych intelektualistów, mieliśmy Bolesława Prusa, więc no, tam było, tam biło serce polskiego pozytywizmu. To w przypadku Młodej Polski to serce bije bardzo gwałtownie właśnie w Krakowie, w mieście, w którym rodzą się jak, albo rosną jak grzyby po deszczu kawiarnie artystyczne, pojawiają się pierwsze kabarety, e, oczywiście nie takie jak dzisiaj, wiecie, że, że śmiejemy się z głupich policjantów albo z niemądrych polityków, ale to były takie tak zwane kabarety literackie, więc bardzo, bardzo wysublimowana forma sztuki.
bawienia bliźnich. W Krakowie na stałe mieszkali najbardziej znani młodopolscy artyści, tacy jak chociażby Stanisław Wyspiański. Z Krakowem bardzo silnie wiązali się też inni polscy młodopolscy, polscy młodopolscy twórcy, poeci. Obok Krakowa mamy Tatry i Zakopane, a Tatry i Zakopane zostały też odkryte przez młodą Polskę. Właśnie wcześniej nie widziano w tych naszych pięknych, olbrzymich górach niczego bardziej interesującego. A tutaj w Młodej Polsce się okazuje, że góry i przyroda tatrzańska są bardzo mocno inspirujące. Także Kraków można sobie zapamiętać jako, te, jako to epicentrum kultury właśnie czasów Młodej Polski. Dobrze, teraz drugi obrazek. Schodzimy z tej panoramy nieco, z panoramy miasta nieco niżej i mamy, i mamy tutaj nazwisko głównego aktora, aktora grającego rolę pierwszoplanową, aktora grającego, grającego rolę pewnego zbuntowanego, wyrafinowanego artysty, poety, malarza. Ten bohater ma na imię Kamil, a wciela się w niego znakomity polski aktor filmowy i teatralny Jerzy Zelnik. Ale dla mnie, dla nas tak, nie jest najważniejsze to, że Jerzy Zelnik akurat wystąpił w tym filmie. Dla nas ważniejsze jest to, w jaki sposób zapisano jego nazwisko i w jaki sposób pojawiają się inne nazwiska i inne słowa w czołówce właśnie Powrotu Wilczycy. Nie są to zwykłe litery, które by się mogły kojarzyć z mm, chociażby z maszyną do pisania albo z jakimś takim prostym, kanciastym sposobem tworzenia, tworzenia, tworzenia tak zwanych fontów. Nie, mamy tutaj bardzo charakterystyczny dla przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku sposób tworzenia liter, ale nie tylko liter, ale, ale również ozdób najróżne, najróżniejszego rodzaju. I mówimy tutaj o pewnym stylu w sztuce. Styl, ten styl w sztuce Młodej Polski nazywa się secesja. On w różnych krajach różne nazwy w pewnym momencie zaczął przybierać i różne kultury narodowe brały sobie secesję do serca i zabarwiały ją swoimi specyficznymi elementami. Natomiast bardzo charakterystyczne dla secesji chyba wszędzie, wszędzie tam, gdzie dotarł, wszędzie tam, gdzie ten styl dotarł, bardzo charakterystyczne są zakrzywione linie, asymetryczność, kojarząca się z roślinnością, taka ozdobność, miękkie kształty, linie giętkie, płytkie, płynne, ruchliwe. To wszystko wygląda, jakby Jakby te litery powycinano właśnie z jakichś egzotycznych roślin. Secesja była bardzo charakterystyczną młodopolską estetyką i gdyby akcja tego filmu rozgrywała się w czasach pozytywizmu chociażby, to byśmy mieli zapewne zupełnie inny krój liter. Te litery byłyby bardziej czytelne, bardziej, no, nazwijmy to tak, bardziej proste. O, może tak. Dobrze, jedźmy dalej. Mamy tutaj wnętrze pracowni głównego bohatera, ale to nie jest główny bohater, to jest jego modelka i kochanka jednocześnie, która pozuje mu właśnie do pewnego bardzo skandalizującego pewnie obrazu. Czujemy, że ten obraz będzie bardzo mocno wibrował taką erotyką. Ta oto panna jest odziana zaledwie w jakieś prześcieradło, w jakąś tkaninę, pozuje już zapewne którąś godzinę i za chwileczkę podejdzie do artysty i będzie starała się przekonać o tym, w jaki sposób została sportretowana, jak jak zostało uchwycone jej ciało. Artysta i modelka to jest taki e, chyba ponadczasowy e, przykład relacji, jaka występuje pomiędzy właśnie osobą tworzącą sztukę, a osobą, która tę, e, tę sztukę jest w stanie zainspirować. No i mamy tutaj artystę. Artysta jest obejmowany przez modelkę, która jest, przypominam, jego kochanką. Artysta jest dosyć charakterystycznie ubrany. Zobaczmy ten kołnierz, który się być może kojarzy, kojarzyć z garderobą Juliusza Słowackiego. Mamy rozpiętą marynarkę, mamy jakąś taką chustę czarną, którą, która po części ukrywa się pod tym kołnierzem. Mamy paletę, którą trzyma nasz artysta i z dumą patrzy na obraz. A obraz jak wygląda? Popatrzmy sobie. Tak, to jest obraz, no to bardzo chyba oczywisty przykład aktu. Modelka, chyba nie, nie, nie do końca ta pani przypomina modelkę, która stanęła obok malarza, ale niech będzie, że być może jej piersi tylko mają <laughs> przypominać, przypominać to, to co zostało ukazane na płótnie. Jest to bardzo erotyczna chyba praca, momentami nawet mogąca wprowadzać w zakłopotanie, ale czasy Młodej Polski były czasami, w których to bardzo często przy pomocy strategii skandalu próbowano zaistnieć w świecie sztuki, a już na pewno próbowano zburzyć taki, takie, takie samozadowolenie odbiorców sztuki, którzy by chcieli widzieć w niej tylko lekkie, łatwe i przyjemne przyjemne doświadczenia. Ta kobieta tutaj podtrzymuje swój dosyć obfity, okazały biust, a obok mamy liżącego jakiegoś, liżące jej ramię wilka. Tak, to jest wilk, a może nawet i wilczyca. Jakoś tak to się może kojarzyć nam, nam z, z bardzo znanym obrazem młodopolskim pod tytułem Szał Uniesień. Możecie sobie sprawdzić, tam mamy, tam wprawdzie mamy nie wilka, ale mamy takiego galopującego konia, a na tym koniu jedzie roznegliżowana kobieta. A więc tutaj takie nawiązanie do tego bardzo znanego dzieła młodopolskiego. Tutaj z kolei przenosimy się do innego już miejsca. Ta pani cała na biało to jest przyszła żona naszego artysty, w tym momencie jeszcze narzeczona. Przyszła żona naszego artysty nie zdaje sobie sprawy z tego, że on gdzieś tam na boku ma kochankę, ma, e, ma piękną modelkę, w której, w, z której wdzięków ciała pewnie bardzo często korzysta, a żeni się ten nasz artysta z tą oto dziewczyną. Z tyłu mamy jej przyjaciółkę, która próbuje ostrzec przyszłą pannę młodą przed tym artystą, przed Kamilem. I ta pani mówi tak: podobno z okropnymi ludźmi się zadaje, podobno bierze narkotyki. No tak, te narkotyki nie są tutaj przez przypadek wspomniane. Przypominam, że czasy Młodej Polski to są czasy, gdy bardzo szeroko otwierały się drzwi do różnego rodzaju sztucznych rajów, żeby posłużyć się tutaj słowami pochodzącymi z tytułu książki Charlesa Baudelaire'a, innego wielkiego artysty czasów modernizmu, tym razem francuskiego poety. Narkotyki, a przede wszystkim opium, przede wszystkim haszysz i taki, bym powiedział, alkonarkotyk, czyli absynt, pozwalały naszym artystom przekraczać drzwi, za którymi rozpościerały się niezwykłe krainy, w których to albo artyści pragnęli się roztopić, czyli stracić świadomość swojego nędznego istnienia, albo w których to artyści próbowali znaleźć różnego rodzaju inspiracje. Tutaj mamy scenkę z kawiarni. Kawiarnia w czasach Młodej Polski była, jako miejsce, tak, jako lokal, była czymś w rodzaju salonu, które, który znamy z czasów chociażby romantyzmu. W salonach artystycznych, literackich, w domach różnego rodzaju bogatych ludzi w czasach romantyzmu zbierali się i malarze, i muzycy, i poeci, i powieściopisarze, artyści, ludzie znani, sławni i spotykali się tam z, ze swoimi miłośnikami. No tak bardzo upraszczając, ale myślę, że można to tak przedstawić. Natomiast w czasach Młodej Polski życie kulturalne przeniosło się, przeniosło się do kawiarni właśnie, czyli do lokali, w których można było pić na umór, bardzo często yy, <laughs> pić na umór, ale kawę, tak? Czyli w sumie zamiast krwi w żyłach płynęła kofeina naszym artystom młodopolskim, ale nie tylko, nie tylko pito kawę, nie będę wchodził oczywiście w szczegóły, dlatego że mój, e, mój kanał jest przede wszystkim młodym ludziom potrzebny, a niekoniecznie, nie, niekoniecznie chciałbym promować C dwa H pięć O H. No dobra, mamy tutaj, mamy tutaj tak, e, naszego artystę, mamy jego kochankę, w tym miejscu kochanka, tutaj jest artysta, a tutaj dookoła są koledzy naszego artysty, e, czyli być może inni, inni artyści, intelektualiści, dziennikarze, w każdym razie pewnie banda obiboków i nierobów. No i jeden z nich poinformował wszystkich, że nasz bohater się żeni. Oczywiście zrobił to w najmniej odpowiednim momencie, ponieważ tuż obok niego stoi jego kochanka. Tak? No to, to dla niej to nie była dobra wiadomość, ponieważ ona by go chciała mieć całego dla siebie, a Kamil się żeni. I, i pada takie hasło: małżeństwo to śmierć dla artysty. Tak? Czyli krótko mówiąc, co ty robisz? Przecież małżeństwo to jest śmierć dla artysty. No tak, już od czasów romantyzmu wiemy, a to wiemy od momentu lektury Nieboskiej Komedii, że małżeństwo i artysta to nie jest zbyt dobrze dobrana para. Małżeństwo, rodzina i artysta to jest już fatalnie dobrana konfiguracja, e, dlatego że ani artysta nie będzie artystą, ani nie będzie dobrym ojcem, ani nie będzie dobrym mężem. Wszystko zacznie rozłazić się w szwach i raczej artysta, który będzie chciał założyć rodzinę, doprowadzi siebie samego do zguby i też ludzi, którzy teoretycznie powinni mu być bliscy. Artysta nie może obciążać się myśleniem o innych ludziach, ponieważ jest do tego stopnia skoncentrowany na sobie, że inni ludzie nie są mu do niczego potrzebni. A jeżeli wchodzi w relację takie rodzinne, no to tak, tak naprawdę oszukuje sam siebie. Tak? Ale to było w młodej, to było w romantyzmie, to było w Nieboskiej Komedii. A jak to jest w, w Młodej Polsce? No tak samo, tylko jeszcze bardziej, dlatego że Młoda Polska to jest przecież taka, to jest przecież taki turboromantyzm, neoromantyzm, a więc, a więc to już nie jest tragedia, małżeństwo już nie jest tragedią dla, dla artysty, małżeństwo jest śmiercią. Potem pada takie, taka, takie pytanie, kto się żeni? Kamil? Najprawdziwszy dekadent? No właśnie, słówko dekadent jest bardzo ważne w Młodej Polsce, dlatego że dekadent to jest osoba zarażona dekadencją, czyli tym takim nurtem myślowym, być może filozoficznym, wywiedzionym z pewnej, z pewnych elementów filozofii Artura Schopenhauera. Dekadent nie wierzy w nic, nie ma żadnych ideałów. Dekadent twierdzi, że wszystkie filozofie, religie, wszystkie przekonania, ideały, wartości, które do tej pory pomagały ludziom żyć, wypaliły się, wyczerpały i nie ma sensu poszukiwać żadnych nowych dróg, ponieważ nowych dróg nie ma. To też tylko leżymy, upijamy się, odurzamy się, ewentualnie kontemplujemy sztukę i to jest wszystko, co możemy światu od siebie dać. Także dekadent to jest taki olbrzymi pesymista, ale w tym przypadku ten dekadent, to myślę, że w przypadku tego filmu, ten dekadent jest taki trochę bardzo, tak, jest taki trochę farbowany jednak. I kolejna kwestia pada z ust tego, tego takiego jowialnego, wąsatego gościa stojącego do nas bokiem, dziecię szatana umiłowane. Ten szatan, tak? Ten szatan to nie jest taki szatan, wiecie, jak z księgi Hioba, to nie jest taki szatan, który kusi Chrystusa na pustyni w czasie Wielkiego Postu, tego czterdziestodniowego postu Chrystusa. Nie. W Młodej Polsce szatan jest jednak chyba taką figurą nieco, taką poręczną figurą służącą do tego, żeby straszyć, bulwersować albo, albo wywoływać skandal. Tak? Więc ten szatan jest traktowany wybitnie użytkowo. Szatana również, szatanem również posługiwali się artyści Młodej Polsce po to, żeby w tej postaci szatańskiej, tej, tej postaci najsmutniejszego z aniołów, tego upadłego, tego upadłego wcześniej umiłowanego przez Boga bytów, żeby w tej postaci widzieć samych siebie, tak? Czyli artyści lubili mówić o sobie, że są jak szatani, że że jestem dzieckiem szatana, tak naprawdę nic to nie znaczyło, albo znaczyło to tylko tyle, że a patrzcie, jak jestem groźny, o Jezu, mam rogi, nie? Niech się zbulwersują wasze córki, niech wasze żony zamkną się w sypialniach i nakryją się szczelnie pierzyną po sam czubek głowy. Ale potem pojawia się kolejna kwestia, ty filistrze.
Ten filister to jest bardzo ważne słowo w Młodej Polsce. Filister to jest przeciwieństwo artysty. I jeżeli artysta jest taką postacią będącą wzorcem do naśladowania, tak, takim wzorem osobowym w Młodej Polsce, to filister jest przeciwieństwem. Filister to jest pogardliwe określenie, jeszcze bardziej pogardliwe to jest kołtun. Tak? Więc filister to jest takie pogardliwe określenie yy, najczęściej osoby zamożnej, nie mającej w każdym razie problemów finansowych, osoby koncentrującej się na zarabianiu, w każdym razie na wartościach materialnych, w przeciwieństwie do artysty, osoby, która tylko i wyłącznie myśli o tym, żeby zaspokoić najprostsze swoje potrzeby, czyli jedzenie, picie, uznanie w społeczeństwie. Filistrzy wierzyli, że są hipermoralni, że są wzorem do naśladowania. Filistrzy to są też ci, którzy niestety, ale sponsorują artystów i dlatego artyści ich, artyści ich nienawidzą. Tak? I to nazwać artystę filistrem, tak jak tutaj padło takie określenie, to dla artysty jest prawdziwy policzek. No teraz sobie zobaczmy, jak, wy, jak wygląda obraz tego Kamila artysty, to już widzieliśmy, jak wygląda jego tomik wierszy. Mamy tak, Kamil Orzelski, tomik wierszy pod tytułem Kochanica z piekła. I to jest też jest <laughs> bardzo charakterystyczne dla młodej Polski. Kochanica to jest kochanka. Ale dlaczego młodopolscy poeci nie napiszą kochanka z piekła, tylko kochanica? Ano dlatego, że młodopolscy artyści uwielbiali, uwielbiali e, takie nieco pretensjonalne, chociaż według nich są, jest to szlachetne i wyrafinowane, ale dla nas takie nieco pretensjonalne słownictwo. Zamiast kochanica to będzie yy, kochanka, tak? Ale kochanka brzmi zbyt przyziemnie, musi być, kocha, musi być kochanica. Yy, okładka tego tomiku to też takie, myślę, że dosyć charakterystyczne dla młodej Polski yy, i wzornictwo liter, i również yy, grafika, czyli mamy roznegliżowaną kobietę yy, i takie jakieś, jakieś lejące się kształty, które mogą być, mogą być sygnałem być może jakiegoś dymu albo jakiś pawi ogon. Tutaj jest to bardzo tajemnicze. W młodej Polsce sztuka bardzo często sięgała po takie nieco abstrakcyjne wzory dekoracyjne, więc, więc niekoniecznie musi to być cokolwiek. A więc mamy Kochanicę z piekła, to jest typowy młodopolski, nawet byśmy powiedzieli, że dzisiaj brzmiący jak parodia młodopolszczyzny tytuł. No i skoro dotarliście do tego momentu, to jestem wam winien. Dobra, pokażę wam, jak wygląda ten główny potwór straszący w Powrocie Wilczycy, czyli właśnie tytułowa Wilczyca, ale nie mówcie, że nie ostrzegałem, bo ostrzegam, żeby wam się, broń Boże, tylko nie śniło po nocach. Tak. Nie wiem jak wy, ale ja się boję i dlatego kończę dzisiejszy materiał teraz. Trzymajcie się.